Siemaneczko, jestem Kasia, razem ze mną legendarny Dawid Ozdoba.
Legendarny?
Legendarny.
Miło to słyszeć. Dzień dobry.
Dzień dobry. E, no powrót niesamowity. Czy wraca pan? Czy nie?
Pan? Dawid jestem.
Dawid, dobra, no to witam oficjalnie.
Cześć.
O, dziękuję, bardzo miło.
Kobieta, nie?
Kobieta, tak, tak mówią. E, wracasz czy nie?
Wiesz co, przyjechałem zobaczyć tutaj, bo blisko mieszkam.
Mhm.
Wracam, można powiedzieć, po trzech latach. <laughs> Udzielam drugiego wywiadu.
No to super, to czuję się zaszczycona.
Czyli wróciłem. Czyli wróciłem.
I wracasz na stałe, czy, czy, czy jak? Będzie jakaś walka? Planujesz?
Wiesz co, u mnie się dużo wydarzyło przez trzy lata.
Mhm.
Na początku to ukrywałem, że była tam depresja, trauma po, po tym wszystkim, co się wydarzyło tam na fejmie, bo tam były różne takie przejścia, a teraz wracam, mówię o tym otwarcie, że wracam do treningów, znaczy już trenuję już jakiś czas, ale wracam do, do treningów, chcę może pokazać młodym ludziom, że można wyjść. Legendarny Dawid Ozdoba może wrócić i pomóc dzieciakom, żeby wychodzili z tra- wychodziły z traumy.
Z depresji.
No.
No właśnie, bo wiele osób zastanawiało się, co się w ogóle z tobą stało. Dostałeś jakieś wsparcie od Fejmu, czy, czy zostawili cię po prostu tak na pastwę losu?
Ja zostałem ogólnie sam. Bez przyjaciół, bez nikogo. E, można powiedzieć, że uciekłem od ludzi.
Mhm.
No bo po tym, jak mi kazano brzydko wypierdalać na fejmie, coś we mnie pękło. Później była taka sytuacja, że tam e, włodarze mówili jakieś rzeczy, że ja tam nad Bustera coś mówiłem, coś. No i po prostu z tym jakby walczyłem w internecie. Myślałem, że sobie dam radę, ale zaczęli się ludzie odsuwać coraz bardziej, coraz bardziej, bo tak jest, jak człowiek popada w depresję, bo się ratuje, coś robi, to się zaczęli od, odwracać, nie? No ale w pewnym momencie powiedziałem, że trzeba coś z tym zrobić. Zacząłem wracać do treningów, zacząłem się pojawiać, ale mówię, że to było, ja to nazywałem syndromem wyparcia, że zacząłem wypierać ludzi, którzy mnie atakują. Nawet teraz, jak zrobimy wywiad, czuję, że będzie hejt w internecie, nie?
No, teoretycznie jest taka szansa, ale wiele osób też...
Ale wiesz co, kiedyś nawet powiedziałem, że to jest dla mnie głupotą, że na YouTubie jest palec w dół, nie?
Teraz już nie ma, ukryte są.
Mówię, legendarny Dawid Ozdoba. Nie, ale kiedyś o tym powiedziałem, że to jest słabe, że ludzie mogą oceniać innych negatywnie, nie? Samo to, że mamy takie społeczeństwo, że każdy na każdego atakuje, nie?
No, no.
No, ja byłem zawsze osobą uśmiechniętą, surferem, który chciał po- pozytywnie pokazywać sporty, e, pokazywałem takie pozytywne życie, nie? A później nawet Boxdel, wszyscy inni mówili, że się zmieniłem, nie? No tak się człowiek zmienia, jak popada w depresję i jest mu źle, nie?
No ale najważniejsze, że udało ci się jakoś z tego wyjść.
Wiesz co, nie, ja wychodzę, to nie jest tak, przyszedłem do ludzi, rozmawiam, ktoś ten, ale to jest ciężkie.
No ale powoli, że już jest coraz lepiej, nie?
Trzeba to powiedzieć ludziom, że takie czasy są, że Do ludzi nie można atakować, tylko raczej być okej. A tutaj wszędzie widzę teraz dramy, ataki, wiesz, to jest taki inny świat trochę dla mnie, nie? Ja...
A jesteś przygotowany na ten hejt, który może się pojawić po twoim powrocie, czy, czy jeszcze nie?
Wiesz co, mnie już tak zhejtowano w internecie, już tak atakowano, że myślę, żeby inny człowiek już dawno by popełnił samobójstwo i mówię o tym otwarcie. Bo były takie akcje, że ja miałem już takie załamanie, że siedziałem w domu, zamknąłem się w domu, nie chciałem wychodzić, włączałem internet, a słyszę, że ludzie mnie atakują. Wiesz, oglądam jakąś konferencję i słyszę, o, bo ten psychol, bo to tamto. Nawet jak człowiek jest w depresji, to mu się pomaga, nie?
No tak, ale wiesz, ty też dawałeś, szczerze to powiem, dawałeś ludziom takie podstawy, żeby trochę tak mówili, bo jednak te filmiki nie uważasz, że były dosyć takie kontrowersyjne?
Tak. Nie, no ale kontrowersyjna, jeżeli ja mówię o tym, że zostałem odrzucony, kazano mi wypierdalać. Eee, później miałem jeszcze problemy przez to, bo ktoś tam gdzieś poszedł na policję w tej sprawie. Tak się nie robi z ludźmi. Ja tak zawsze mówiłem, tak się nie lubi, nie robi, że nie przytłacza się człowieka bardziej, jeszcze mu się dopierdala, nie?
No tak, tak, tak.
No tak jest. No, ale pamiętajcie, zawsze można ze wszystkiego wyjść, nie?
Ale wiesz też... No i to najważniejsze, tego ci, żeby było wszystko jak najlepiej. Ale wiesz co, też dużo osób czekało na twój powrót, bo na przykład walka z Adrianem Polańskim, ludzie na to czekali.
Wiesz co, ja byłem przygotowany bardzo dobrze na Fame M M A trzy. Wtedy. Nawet pojechałem, rozmawiałem z tym, ale wtedy myślę, że bym wygrał spokojnie z Adrianem Polakiem. Myślę, że to by była mocna jego egzekucja. W tej chwili on ma progres.
No tak, teraz cały czas trenuję.
Tak, ja ważę siedemdziesiąt kilo, mam rzeźbę, wszystko jest ok. Ale to jest jakby już... E, on trzy lata robił jakieś postępy, nie? Ja trenowałem kiedyś bardzo długo, długo, długo. No ale wiesz, były takie zawahania, jest duża różnica wieku, ale myślę, że jakby mi dali taką szansę, nie wiem, może nawet Fame, bo miałem jakieś tam urazy do nich, wszystko, ale jakbym dostał taką walkę, jakbym się przygotował w trzy miesiące, to by internet furczał.
Czyli ty na Fame nie jesteś całkowicie zamknięty, jeżeli oni dadzą propozycję, to będzie git.
Nie, nie chodzi o to, jeżeli oni e, też zrozumieją to, że to wszystko mnie przetłoczyło. Ja do nich tam pisałem, mówiłem, że mam depresję. Rozmawiałem z Wojtkiem Golą, później zacząłem atakować. Wszystkich chcę przeprosić. Ja nie szukam, kurde, gdzieś wojny, jakiejś akcji. Ja chcę dalej robić to, co robiłem.
No właśnie, Boxdel też mówił, że on nie chce jakby z tobą iść na wojnę, tylko chciałby tego tematu nie poruszać, bo chciałby, powiedzmy, jakoś pomóc ci tym, żeby o tobie nie mówiono. Czy uważasz, że to była jakaś pomoc, czy lepiej jakby sto...
Ale on sam o tym mówił.
No tak, tak.
On sam mnie atakował. W tej chwili ma nowe pomysły, jest na szczycie. Jeżeli chce, może wyciągnąć rękę, możemy pogadać. Ja mu mogę powiedzieć o tym. Chcę, może nawet mogę wrócić. On nawet sam powiedział, że szuka pozytywnego ozdóbki. Takiego surfera.
Jak każdy.
No każdy. Ale widzisz, jak ja sam tego nie widzę w sobie, że jest takie coś, że bym chciał to robić, ale że dostałem w pierdziel, to jest ciężko. Jeżeli ktoś by wyciągnął teraz dłoń, nawet wiesz, o, Wielu osobom można pomóc. Słyszę z tyłu.
No tak, właśnie i Queen of the Black i ty jesteś takim przykładem, że no ciężko jest w necie czasami żyć.
Tak, i zobacz, chodzi o to, że, że wróciłem, chcę normalnie rozmawiać, chcę normalnie coś tworzyć. E, rozmawiałem z Don Kasjo, rozmawiałem z różnymi federacjami, ale nawet nie o bicie.
Mhm.
Tylko mówię, zróbmy coś takiego też pozytywnego dla ludzi. Zacznijmy o tym rozmawiać, pokazujmy, że e, ludzie z małej miejscowości, ja zawsze o tym mówiłem, że nie mogą siedzieć i dołować się, nie iść właśnie w jakieś używki, jakieś inne rzeczy. Tak samo mnie oskarżano. Przez jakiś czas mówią, a bo ty na jakichś używkach jesteś. Nie. Człowiek jeżeli ucieka, to ja się zamknąłem w swoim świecie. Miałem taki swój świat, odciąłem się wszystko, a jak słyszałem jeszcze, że mówili o używkach na człowieka, który jest sportowcem.
No ale wiesz, no właśnie o tych filmikach, nie? Czyli one, nie, nie brałeś nic podczas tego okresu twojego.
Nie, właśnie o to, nie, właśnie o to chodzi, że e, to była taka, można powiedzieć, bo ja byłem u, w pewnym momencie poszedłem do specjalisty.
Mhm.
Siadłem i mówię do specjalisty, niech mi pan powie, o co chodzi. Czy to jest ze mną coś nie tak, że ja wszędzie mówię, że e, ludzie powinni być pozytywni, że powinni się kochać, tego. On mówi, ten świat nie jest tak stworzony, wprost mi powiedział.
No tak.
I zaczął mnie tak jakby do tego, tego. Ja zacząłem mówić, kurde, żyłem w innej bajce, ale ludzie to, co mu mówili o jakichś używkach, to mi... A w ogóle powiem ci jedną jeszcze nowinę.
Czyli no.
Oglądałeś teraz film Patryka Vegi Miłość, seks i pandemia?
Mam iść niedługo.
Wiesz, że to jest stworzony film na podstawie mojego, można powiedzieć, wyciągniętego życia, gdzie ja byłem Chippendalesem, to wszystko się działo.
To jest o tobie, powiedzmy, teoretycznie?
A czy nie, bo ja napisałem wcześniej, była książka napisana Wieczór Panieński Anny Bogusławskiej o mnie.
Mhm.
Jeżeli ktoś przeczytał tą książkę, tam jest pozytywna, bo polecam, bo tam jest śmiesznie pokazane to wszystko, ale poszedłem na film Patryka Vegi i mi głowa wybuchła. Są moje teksty, jest historia, nawet aktor jest podobny, dobra, dobrany do jednego z moich tancerzy. Moi tancerze tam są.
Tak? O kurczę, no to polecam zobaczyć.
I, i pomyśl sobie, że ktoś idzie do kina, ogląda film i to jest film, wie, że na podstawie jego historii.
Mhm.
Powinien się cieszyć, nie?
Ale ty z Patrykiem Vegą miałeś jakiś kontakt, czy zainspirował się po prostu twoją postacią, tak?
Właśnie o to chodzi. Znaczy zrobił na podstawie moich historii, a ja tylko mogłem iść na, do kina i sobie obejrzeć to w kinie.
Kurczę, no to fajna sprawa.
No z jednej strony fajne, ale z drugiej dlaczego to zrobił historię a, i ja na przykład nic z tego nie miałem.
No wiesz, no to jest już pytanie do niego.
No właśnie. Więc, więc pozdrawiam Patryka.
Ale no, ja też <laughs> pozdrawiam. A powiedz mi, a jeżeli wrócisz do sportów walki, to z kim chciałbyś się zmierzyć?
No.
Takie ostatnie już pytanie.
Ja miałem cały czas, chciałem z Wardęgą. Ja cały czas o tym mówiłem.
Ale wiesz, że to jest ryzykowne bardzo. I pod względem...
Ale dlaczego?
No hejt, hejtu, no, jeżeli nie jesteś na to przygotowany aż tak bardzo.
Hejtu. Ale, ale nie, nie, nie chodzi o to. Jeżeli ja bym dostał taką możliwość, wtedy nie patrzę na hejt, na nic, przygotowuję się i robię swoje.
Mhm.
Bo ja mu zawsze mówiłem, że on poszedł do tych walk, przegrał jedną, przegrał drugą. Ja też przegrałem, okej, nie ma tematu. Jesteśmy na takim poziomie samym.
No tak, wiekowo jesteś trochę starszy.
Tylko wiem, że on by, a czy wiesz, jeżeli chodzi o ten, ja myślę, że z nim spokojnie bym wygrał.
Z Adrianem Polakiem, jakby mi dali walkę, bym miał przygotowania, ktoś mi, nawet boxdel albo ktoś otworzyłby rękę i bym się do tego przygotowywał. Pokazał nawet to, że się przygotowuje, że są filmiki, to nakręcał, to człowiekowi się chce. A jak zostaję sam, no to chodzę na treningi, to robię wszystko.
No dobra, no to co? To życzę ci powodzenia. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Szczery wywiad.
Tak, bardzo dziękuję za taki wywiad.
Nie, nie mów nadzieja. Wiesz dlaczego? Ktoś mi powiedział, że nadzieja to matka głupich.
Dlaczego?
A ty nie jesteś, a ty nie jesteś głupia.
Czyli co, ja wierzę, że będzie dobrze?
Wiara czyni cuda.
No, wierzę, że będzie dobrze.
Sorry, że tak mówię, ale ktoś mnie tak kiedyś zgasił tak w szkole, nie?
Ale to, to prawda. Czyli co, życzę, żeby było dobrze, mam nadzieję, że będzie dobrze i widzimy się na kolejnych walkach.
Nie nadzieję. Wierz w to.
Wierzę, że będzie dobrze.
No.
Dobra, ze mną Dawid Ozdoba.
Słuchajcie, dzięki, dzięki za wywiadzik.
Dziękuję.
Kasiula.
Dzięki śliczne.
Dziękuję.
Pozdrawiam, dużo zdrówka.
Wszystkiego dobrego.